Siemaneczko w kolejnym odcinku z Pet Simulatora dziewięćdziesiąt dziewięć. Słuchajcie, e, odnośnie naszej ikonki, za chwilę od naszej miniaturki. Teraz sobie, słuchajcie, ogarniemy e, temat konkursu. Będzie dzisiaj konkurs, w którym będzie można wygrać ładnych kilka milionów gemów, więc zostańcie e, dalej. Później na odcinku Wam wytłumaczę. A naszym, słuchajcie, teraz celem numer jeden jest zdobyć Titanic Love Melona. Słuchajcie, jest to mega ładny Titanic, który no jest troszkę e, drogi. Spróbujemy sobie go oczywiście zdobyć. Wiadomo, najłatwiejszym sposobem, słuchajcie, jest otwieranie e, jajek, ale oczywiście możemy też sprzedawać huge, zdobyć gemy i tak dalej, nasze itemy posprzedawać i tak dalej, i tak dalej. Dzisiaj zrobimy sobie takiego małego mix-masha, otworzymy sobie e, Charmstone, otworzymy sobie kilka kluczy, otworzymy sobie kilka innych rzeczy, otworzymy sobie kilka jajek, więc koniecznie, słuchajcie, zostańcie do końca. My lecimy, próbujemy zdobyć Titanic Love Melona. Jeżeli takie odcinki Wam się podobają, oczywiście łapka w górę, subskrypcja z dzwoneczkiem. Zapraszam na kolejne odcinki, zapraszam na Discorda. Już niebawem wytłumaczę, co trzeba zrobić, żeby wziąć udział w konkursie i wygrać kilka milionów gemów. Tak na tą chwilę wyglądają, słuchajcie, moje pety. Tak na tą chwilę wyglądają moje, moje achievementy, pięćdziesiąt trzy punkty z osiemdziesięciu. Zapraszam do klanu, oczywiście mamy troszkę milionów, więc będziemy kupować kolejne miejsca. pięćset tysięcy to jest minimum, a najlepiej co najmniej milion, żeby, słuchajcie, dojść do klanu. Jeżeli chcecie dojść do klanu, piszcie nazwę w komentarzu, będziemy dodawać jak najwięcej ludzi. Można mieć maks siedemdziesiąt pięć, więc sobie spokojnie damy radę. Dobra, słuchajcie, na początek ogarniemy sobie kwestię jajek, otworzymy sobie tak na razie trzy, później otworzymy sobie jakoś gdzieś tam pojedynczo te jajka. Będziemy sobie za chwilkę wszystko ogarniać, tylko mamy małego laga już, a nie, tutaj coś mi się, czekajcie, zawiesiło. Mała sekundka i zaraz do Was wracam. Dobra, już jest, słuchajcie, wszystko naprawione, możemy już sobie powoli chodzić. E, także tak jak mówiłem, skupiamy się głównie na tym, żeby zdobyć tego Titanica Love Melona. Otworzymy sobie na razie na próbę e, trzy jajeczka, zobaczymy sobie, słuchajcie, te jajka teraz są strasznie drogie, one chodzą e, w miarę po dziesięć milionów, więc tak naprawdę nawet jeden huge, e, no średnio oddaje otworzeniu kilku jajek. E, to jest oczywiście na start, więc e, no nie jest e, zbyt dobrze. Standardowo mamy peszka, ale to sobie za chwilę otworzymy. E, w ogóle te jajko udało mi się kupić za dwa miliony, ktoś wystawił je, one były wtedy warte dwadzieścia przecinek dwa, ktoś zamiast wystawić je za dwadzieścia, wystawił je za dwa przecinek dwa, więc troszkę się udało e, ogarnąć. Słuchajcie, otworzymy sobie teraz Charmstone. E, ja specjalnie wszystkie charmy schowałem do pudełka. Zobaczymy sobie trzysta dwadzieścia charmów e, o wartości siedemnaście milionów. Otworzymy sobie je wszystkie na raz, zobaczymy sobie siedemnaście milionów, słuchajcie, czy to się opłaca, czy nie, a w międzyczasie w trakcie otwierania Charmstone powiem Wam odnośnie konkursu. Zrobimy sobie teraz taką opcję, że na każdym odcinku, z każdej jednej gierki będziemy robić konkursy, słuchajcie. I teraz tak, żeby wziąć udział w konkursie, trzeba obejrzeć filmik, E, trzeba napisać komentarz pod filmikiem i konkursiki będą, słuchajcie, na Discordzie, więc zapraszam wszystkich na Discorda, będą giveawaye na naprawdę mega fajne nagrody, e, duże, konkretne nagrody i na przykład dzisiaj, słuchajcie, e, nagrywamy sobie ten odcinek, oglądacie, piszecie komentarz dowolny, jaki chcecie, e, możecie napisać jakieś pozdrowienia, możecie napisać swoją nazwę, e, cokolwiek tylko chcecie i słuchajcie, e, wpi-, wbijacie na Discorda, bierzecie udział e, w naszym giveawayu i tym razem będzie do wygrania, słuchajcie, dla trzech osób, dla każdej z nich po dwa miliony gemów, czyli łącznie rozdajemy sześć milionów gemów. Jeżeli chcecie wygrać dwa miliony gemów, zapraszam na Discorda do zakładki giveawaye, tam macie konkursik, słuchajcie, na dwa miliony, ale tak jak powiedziałem, musi być dodany komentarz przed wzięciem udziału w konkursie. Nim konkurs się skończy, musi być komentarz, musi być łapka w górę koniecznie na naszym odcinku. Jeżeli będzie łapka w górę, będzie komentarz i wygracie, odbieracie dwa miliony gemów dla trzech osób, więc zapraszam na Discorda koniecznie i zobaczymy sobie, słuchajcie, za chwilę, co nasze tutaj charm strony te szesnaście siedemnaście milionów, czy oddało, czy nie oddało. Tutaj oczywiście będą jakieś tam skróty, nie skróty, e, nic tutaj ciekawego raczej nie zobaczymy, więc będzie szybciej, jak sobie podejrzymy tutaj. Tak to mniej więcej wygląda, nie ma żadnego Overlorda, nie ma żadnego e, royalki. Myślałem, żeby wrzucić do pudełka, ale raczej nie będzie sensu. Tu jest około trzysta tysięcy, czterysta pięćdziesiąt, e, powiedzmy sześćset, siedemset, dziewięćset, bańka, no niech będzie. E, no i tutaj mamy dziewięć milionów, e, osiem i pół, no to mamy jakieś no dziesięć milionów, to jesteśmy sześć, siedem, no niestety do tyłu. E, tak to wygląda, około sześć, siedem w plecy, więc no mogło być lepiej, ale no, no niestety. Dobra, słuchajcie, teraz polecimy sobie e, koniecznie szybciutko e, zobaczyć nasze... Nie pamiętam, czy to było, kurde, siedemnasta czy piętnasta kraina, sobie szybko już lecimy. Nasze drzewo ogarniemy sobie, a nie w tą stronę, dobra, jednak to była mniej, mniejsza ilość tutaj, a szesnastka, dobra. Otworzymy sobie kilka kluczy, zobaczymy, czy nam coś z nich może poleci. E, otworzymy sobie za chwilę jeszcze jajka, e, które nam tam zostały. I co mamy z tych kluczy? Na razie nie mamy nic, mamy tutaj naszego slima za osiemset coinów, więc słuchajcie, dajcie znać, czy robimy odcinki jednak z otwierania różnych rzeczy, czy kupujemy, nie wiem, na przykład na odcinkach kupujemy mnóstwo jajek za robuxy, w sensie my za gemy oczywiście, ale te za robuxowe jajka i tam próbujemy trafić Titanica, czy po prostu sprzedajemy wszystko, co mamy, wszystkie itemy i zbieramy naturalną drogą, czyli wszystko to opychamy i kupujemy po prostu z tego Titanica. Dajcie znać, co będzie najlepszym sposobem.
Napiszcie w komentarzu, zapraszam na Discorda, tam jest giveaway dla trzech osób po dwa miliony gemów dla każdej z nich. Dobra, słuchajcie, mamy tutaj Tap Power osiem i pół K. Dobra, lecimy jeszcze, otworzymy sobie ze dwa, trzy klucze, polecimy sobie jeszcze w kolejne miejsce, otworzymy sobie zaraz kolejne rzeczy. Mamy jeszcze ich troszkę. E, słuchajcie, po tym kluczu otworzymy sobie jedno jajeczko. E, zapraszam do wzięcia udziału w konkursie, łapka w górę, komentarz i słuchajcie, bądźcie na bieżąco, wpadajcie na Discorda, e, bierzcie udział w giveawayach. Dobra, wychodzimy z drzewa, otwieramy jednego, e, jednego, jedno jajko e, za robuxiki, e, szybciutko sobie je odpalamy, to jest dziesięć milionów w plecy, leci nam, nie wiem, ekskluzyw warty czterysta pięćset ka i jesteśmy no ostro w plecy. I tak leci właśnie teraz, jest to najsłabszy ekskluzyw, e, więc otwieramy sobie, słuchajcie, drzwi, e, wchodzimy sobie kolejnym kluczem, zobaczymy, e, co tam ciekawego nam może polecieć. Cztery jajka, czyli jesteśmy tak naprawdę, e, patrząc na to, około czterdzieści milionów minus dwa miliony na te pety, to trzydzieści osiem w plecy. Więc dajcie znać, co robimy, czy otwieramy jajka, e, i sprzedajemy, nie wiem, dużo rzeczy, wydajemy te gemy, które mam, kupujemy za wszystko jajka, e, czy po prostu otwieramy to, co sami zdobędziemy, czy po prostu sprzedajemy wszystko i zbieramy naturalną drogą e, normalnie gemy na, na, na tego, żeby zdobyć tego Titanica, bo naprawdę ten Titanic Love Melon jest mega ładny. Dobra, słuchajcie, otwieramy sobie kolejne jajko, zobaczymy sobie, co nam teraz z tego jajka wyleci. E, to jest jedno jajko, zostało nam jeszcze trzy te jajeczka, więc sobie też na broń otworzymy i leci nam coś? Nie. Leci nam znowu najgorszy totalnie pet. Dobra, otwieramy sobie ostatnią, e, ostatni klucz z tego drzewa i zaraz polecimy sobie w inne miejsce otwierać coś innego. Zobaczymy sobie, co nam tym razem poleci. E, i tym razem leci nam dosłownie but, czyli nic mega ultra ciekawego. E, oczywiście koniecznie, tak jak mówiłem, łapka w górę, subskrypcja z dzwoneczkiem, jesteście na bieżąco. E, zapraszam na Discorda. Zapraszam na TikToka, bo chciałem robić konto na TikToki live. Brakuje nam jeszcze troszkę obserwujących. Zostało nam, słuchajcie, trzy jajka. E, tu nam zostało trochę ciekawych rzeczy. Na pewno otworzymy sobie to, e, bo to bardzo oddaje, to się naprawdę opłaca. Zostały nam jeszcze, nie wiem, o, Charmstone, a nie to. E, Charmstone jak nam wyleci, to zaraz zobaczymy, co nam poleci z tego Charmstone. E, mamy jakieś ewentualnie inne Crystal Keye, spiny, ale tam myślę, że to nie za bardzo oddaje. Mamy dwa Charmstone już. Te Charmstone sobie na pewno, słuchajcie, otworzymy jeszcze za chwilę. Za chwilę otworzymy sobie też trzy nasze robuxowe jajeczka, więc koniecznie zostańcie do końca. Ja już tu szybko lecę. dwa siedem sześć miliona tyle mamy, słuchajcie. Lecimy teraz na trzecią krainę. Otworzymy sobie z dwa e, srebrne klucze. Otworzymy sobie, słuchajcie, e, dwa spiny. Polecimy sobie ze spinami. E, co my tu mamy? Co my tu mamy teraz? Słuchajcie, e, zero przecinek jeden procent potki na trzysta ka, więc jest dosyć słabo, ale poczekamy do pierwszego huge'a, zakręcimy wtedy sobie e, przy huge'u i zobaczymy sobie, jakie tam szanse będą. Teraz na zero jeden nie zdążyłem spojrzeć i w ogóle, o Jezu, w ogóle chest, to jest sto pięćdziesiąt ka, to jest jeszcze gorsze. Dobra, teraz mamy zero jeden, to jest milion trzysta, więc no jakoś by może oddało.
Ale my totalnie w tym farta nie mamy, szybko sobie zakręcamy i lecimy sobie, słuchajcie, jeszcze maksymalnie z dwa razy, jakby nic ciekawego nie było, bo te chesty to tam totalnie e, nie oddają tego, co byśmy chcieli. W ogóle huge się nam nie pokazują. E, Mamy tap power, siedemdziesiąt dziewięć coinów, po prostu e, tak jak widzicie, jak farta mieliśmy, tak farta mamy e, dalej. Dobra, i ostatniego spina robimy. Otwieramy sobie za chwilę trzy kolejne, trzy ostatnie jajka, e, czyli kolejne trzydzieści milionów prawdopodobnie w plecy. I lecimy sobie jeszcze na tą chwilę, otwieramy sobie, słuchajcie, trzy klucze. E, o, mamy o jednego spiny, e, naszego spiniaka mamy. Dobra, lecimy sobie jeszcze dwa klucze. E, jeden, o, oddał nam klucz plus jakieś itemy, więc to jest jakiś tam minimalnie do przodu. I ostatni klucz oddaje nam Midas Toucha, więc to jest tak naprawdę też jakiś tam minus, ale nie za dużo. O, i słuchajcie, mamy Fortunę książkę sto pięćdziesiąt ka, patrząc na to, że klucz kosztuje dwadzieścia trzy, jesteśmy na małe plus. Te klucze nam oddały. Charmstone otwieramy sobie dwa, mamy coina i, i bonusa, więc to nam nie oddało. I słuchajcie, tak jak obiecałem, otwieramy trzy ostatnie jajka i nie wiem, no chociaż huge niech odda. Niech naprawdę nam coś chociaż w tej grze odda, ale nie, poleciało nam wszystkie trzy pety po jednym, Capit Corgi, Valentine i Heart Balloon Cat. Tego jajka myślę, że się nie opłaca, to jest jajko dwadzieścia sześć milionów i tak i tak nam nic ciekawego w nim nie dropnie. Patrząc na nasze szczęście, tu jest dziewięćdziesiąt pięć procent, to jest coś tam warte. Tak to, słuchajcie, wygląda. Zapraszam na konkurs, komentarzyk, łapka w górę, wbijajcie na Discorda, zostawiajcie tam naszą Fornetti, naszą fontannę. Zapraszam do wzięcia udziału. Trzy osoby po dwa miliony póki co. Ja Wam dziękuję bardzo, jeżeli byliście do końca. Do zobaczenia, do usłyszenia już niebawem. Cześć.